Blob. Wspomnę jeszcze tylko, że tak zwane życie to podobno wyłącznie zespół procesów i układów fizycznych oraz chemicznych, które są z reguły na tyle nieprzewidywalne, iż próba doszukania się w nich sensu pozostaje jedynie kwestią podlegających oczywistej interpretacji osobistych odczuć i ocen. Dlatego nie staraj się, kochanie, przekonywać mnie, że twe racje są lepsze od moich racji, a twoje argumenty celniejsze. W Lido Lago sezon naprawdę dobiegł już końca. Plaża zamknięta. Akurat ją odkurzają z naszego potu. Przy okazji, wiesz, że radzieccy naukowcy odkryli ostatnio jednokomórkowy organizm mający siedemset dwadzieścia płcie? Nazwali go blobem. Jest żółty, jak od niedawna moja pełna kubków kuchnia. Nie ma mózgu, oczu, uszu, ani żołądka. Mimo to uwielbia owsiankę. Podobno potrafi się zahibernować i jest nieśmiertelny. Brak mi czerwonego znamienia, mam tylko krwawe zadrapania, jakie mi miła wczoraj uczyniła. Taka jej wypełniona bólem codzienna miłość.